Zasnął Mikołaj aż od tej piosenki.
No dobra.
Od tej kolendy.
Idź pomachaj. No, Dawida. Idź. Sio.
Pierwsza paka. Dla mamy. Dla mamy.
O, dziękuję.
Ale to mama powinna iść do świętego Mikołaja, na kolano usiąść i zaśpiewać kolendę.
Nie, to było już twoje. To będzie za długo, Przemek.
To co?
O, ho, ho, ho.
O, ale mam loku.
Krystyna!
O, Krystyna, to do świętego Mikołaja musi iść.
Na kolano! Zanieś babci. Uważaj!
Mikołaju, dla Krystyny to trzy różne.
Dziadek mówi, że była niegrzeczna.
Edyta! A Isia to była grzeczna.
Na dwie kawy akurat.
No. To ma dla Isi. Ono tu, Oliwia, będzie szybciej.
Dziękuję. Oliwia, lataj, lataj.
Nie, podobno.
To jest albo nie. Mikołaj, odejdź do mnie. Odejdź do mnie. Za to, że masz tak samo na imię, dostaniesz największy prezent. Proszę, to jest twój prezent.
Większy od niego.
A co się mówi?
Dziękuję.
Tam jeszcze jeden taki wielki.
Wiciu!
O!
Jestem!
Byłeś grzeczny, piorunie?
Dobra, odstawimy na razie na bok, nie? Czekamy na
Adrian! Adrianek! Piosenkę Gwiazdorowi.
Jego gardło boli.
Gardło go boli.
Od przypicia.
Adriana. A ty co dostałeś?
A, to sobie zostawimy na razie.
Adrian dostał na zimę czapkę, rękawiczki, szalik, gdzie nie ma zimy.
To sobie zostawimy.
Jeszcze będzie.
Będzie, nie?
W styczniu przyjdzie zima.
No. A ta czapka jest ze słuchawkami.
Ale mówią, że łagodna ma być w tym roku.
Jak to słuchawka?
Słuchawki ma w uszach.
Arek!
No, Arek!
A był grzeczny?
Właśnie, a gdzie jest Arek?
A gdzie jest Arek?
Gdzie jest Arek?
Gdzie jest tata? Weź dla taty prezent, bo tata poszedł z tym, w centrum gdzieś.
On gdzieś tam
A.
Połóż na boku gdzieś.
Połóż tam, tam, połóż tam.
Chowaj.
Daj, mamusia weźmie dla taty prezent, daj.
Ale nie kapie się, nie?
Nie.
No to się nie skapło.
Babcia Jan!
O!
A,
Pakę papierów.
Sztanga fajna.
Dziękuję. Sztanga fajek.
Zaraz to bruzgą, Mikołaj, odłóż tą bluzkę.
Warczy na ciebie.
To chyba jakaś pomyłka, to moje miało.
Ja, święty Mikołaj, to przypilnuję. Ja to przypilnuję.
Dziadek Romek.
O,
O, dziękuję, Mikołaju!
Ale się mieli.
Natalia!
O,
Siostrzyczka dla Natalii.
Tak nie pomylił się święty Mikołaj?
I długopis chyba.
Pomylił się.
Pomylił się, to nie jest Natalii prezent. To jest dla Oliwii.
Starość nie rada.
Oddaj Oliwii.
Mama.
Uuu, mama. Taki mały.
Ale zobacz jaki.
Ale wartościowy.
Ej, a gdzie moja flaska?
A to jest Natalii prezent.
Gdzie twoja?
Z wora nie chcę być.
Maciu mówi, a gdzie moje masz?
Nie, to Mikołaj tak mówi.
Dasz to tylko Natalii.
Ładne.
O, Holindra, co ty, Maksiu, dostałeś?
Bransoletka na szyję kluczyki. Taki delikatny.
To mamy kluki.
Oliwia.
To ja dostałam od świętego Mikołaja.
I worek pusty.
A Maksiu?
O!
Reszta chyba była niegrzeczna w tym roku.
A ma tu jeszcze prezent stoi obok. Mikołaju.
A właśnie, bo ja sobie tu odłożyłem.
No.
Dwa prezenty.
Wielką tubę.
Dobra, Mikołaju, pomóc ci?
To jest dla Maksia.
Ja cię sunę.
I tu jeszcze...
Arek.
Muszę mleka popić.
Brodę se umazał.
Cicho.
Alkoholu mu dajcie.
Co tam masz?
To nie skończy rozdawać.
Pokaż.
Bo mu zaschło w gardle.
Mamusia ci pomoże, tak? Ja ci komórę wielką dostałeś.
Ja,
Arek!
Ja.
Arek!
O!
Ja cię.
Dostał. A gdzie Arek?
Nie ma taty. Dobra, to ja wezmę, nie?
Co to za rura?
Przestraszył się chyba i...
Co daj?
Bierze ktoś to.
Co to za rura, Mikołaj mówi?
Wow, ale ten Arek to musiał być grzeczny w tym roku.
To ciekawe.
Ale dostał
Czy on był grzeczny?
Rurę.
Oj, tam chyba już pusty ten worek.
Jest tam jeszcze coś.
Mikołaj!
Patrz! Jeszcze coś tam jest.
A bilonu nie chcemy.
Ernest.
O kurde, jaki mały prezent!
Yeah. Ernest, szaleństwo! Ernest, szaleństwo!
Ernest, pokaż wszystkim, co złoty słup!
Pokaż, co to jest.
Pudełko zapałek.
Zapalniczka.
Kondomy.
Babcia, jak ktoś powie. Ale babcia na czasie!
Zgadła? Babcia?
Nie.
Został.
Pochwal się, taki duży dostałeś. Co tam jest?
Wow.
Co to jest?
Zapałki.
Ale co tam jest?
Kasa.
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 Ja się...
Maksiu i Oliwia rozdadzą jeszcze prezenty, ale jak sobie pójdę od moich pomocników.
Maksiu, tu masz swój prezent.
Dobra, to ja cię zastąpię.
Ja już się z wami pożegnam. Być może...
Mikołaju, Mikołaju, idź przyprowadź Arka.
A sama z tego przyprowadź.
To dasz mu buzi Mikołajowi?
Ja już się z wami pożegnam.
Przestań, tak się umazał.
Być może do następnego roku.
Maksiu!
Ktoś chce zdjęcie z Mikołajem?
Pogoń Mikołaj.
Ktoś chce zdjęcie z Mikołajem?
Tak!
Ja chcę.
Ja nie.
Nie?
Ja pierwsza.
Mikuś, chcesz mi zdjęcie?
O!